Witam, jestem Herkos, a to jest mój drugi let's play w Minecraft pod tytułem Czas na tunel. Jak będziemy go kopać tutaj, co jest niepotrzebne, pochodnie i troszeczkę drabin. Jak zrobić drabiny, to łatwe. Załóżmy, że to są patyki. Załóżmy. Patyki i gdy na przykład patyki położymy tak, to dostaniemy drabinki. A pochodnie? No, za chwilę pokażę. Teraz załóżmy, że to jest patyk, a to jest, załóżmy, że to jest węgiel. Tylko tak mówię. Tutaj patyk jeden idzie i tutaj załóżmy, że idzie jeden węgiel, to wychodzi nam pochodnia. No, a ja wywaliłem. Więc zaczynamy kopać tunel. Co wątpię, że mi wystarczy. Gdy już mamy gdzieś tak, to tutaj bierzemy to i jedziemy na dół. Do końca drabin, ile tylko macie. Oj, oj, oj. Takie bugi się zdarzają. Bum i bug, dobra. I co chwilę bym radził to gdzieś tutaj walić. O, pochodnie. Jedziemy dalej. Ciemno. I tutaj już dalej. Dobra. I znowu pochodnia. No i tak może będziemy oświetlać drogę aż do końca. <gasps> Zepsuł mi się. Dobra. Idę po jeden. Idę zrobić sobie kilof. Dwa kilofy mi wystarczą. Zapomniałam jeszcze sticka zrobić, nie? Znaczy... O, ale mi myszka się ścina coś. Dobra. Ach, dobra, już może być. Idziemy kopać dalej. Sobie drzwi zrobię, wyjście do tunelu. Dobra, i kopiemy dalej. 5, 6, 7, Ło. Jeżeli znajdziecie gravel, nie radziłbym wam dalej kopać, bo może coś się zdarzyć, będzie jakiś potwór. Okej, dobra, możemy dalej. Dobra. 9, 10, 12, 13, 14. Ja pierdolę. O ja walę. No i jak widzicie, znaleźliśmy coś. Jak miałem rację, mówiłem, jak już widzicie gravel, nie radziłbym wam kopać. No i tak doszliśmy do kopalni. Nie wiem, ile mi czasu zostało. Więc ten cały tunel bardzo nam wyszedł ładnie. Tak myślę. No, więc subskrybujcie, piszcie komentarze. Będę robił następne odcinki, nie martwcie się, dzisiaj spróbuję jeszcze jeden zrobić. No i, ale tym razem z kolegą, no i do widzenia wszystkim, nara.